W dzisiejszym odcinku z Grow Castle kontynuujemy naszą przygodę, słuchajcie, wróćmy w ogóle tutaj do town, ponieważ tej kasy w ogóle trochę nam on powinien nazbierać, ale widzę, że się obijał ten nasz pracownik, a mam nadzieję, że wy się nie obijaliście i zostawicie pod tym odcinkiem sporo łapek w górę, będzie mi naprawdę bardzo miło. My tymczasem, słuchajcie, ulepszmy nasz zameczek i ulepszmy archerów, ponieważ to na nich głównie bazujemy naszą strategię. No i kolejną falę spróbujmy teraz powstrzymać, proszę bardzo. I teraz tak, tutaj mamy maga, mamy Priesta z tego co pamiętam. No i okej, powinno tutaj pójść bez większych problemów. No i udało nam się zyskać tysiąc trzysta golda. Co my tu mamy? Możemy oczywiście kolejne drzewko mieć. No na chwilę obecną wydaje mi się, że nie za bardzo nam się opłaca je upgrade'ować jakkolwiek. Co my tu mamy? Mamy również Knighta, mamy Architekta, mamy Alice, mamy Zeusa, no troszeczkę tych um, tutaj rzeczy mamy. Mamy również kolejny level up, który możemy tutaj sobie dać i dajemy po prostu niższy cooldown. Wydaje mi się, że to będzie całkiem fajna opcja. No i co? Lecimy sobie z tematem. Proszę bardzo, archerów wypuszczamy, knightów. O, atak speed na archerów, proszę bardzo. Właśnie tutaj moje jakby główne założenie to są właśnie archerzy. Jak widać, to założenie się na chwilę obecną sprawdza. Ja bym ogólnie bardzo chętnie wymienił może tego Knighta. W sumie sam nie wiem, czy w sumie jest jakby opłacalne na chwilę obecną cokolwiek um, wymieniać. Może na tych Flying Orków co najwyżej. Ale dobra, dajmy sobie po raz kolejny upgrade archerów. Wydaje mi się, że taki jeden upgrade czegokolwiek na rundę będzie całkiem fajny, bo on zarazem pozwoli nam zaoszczędzić e, kaskę, a z drugiej strony właśnie e, pozwoli nam e, w fajny dość sposób e, rozwijać się. No i dobra, udało się. Mamy tutaj kolejny upgrade'ik. Ja w ogóle, e, czy jest możliwość many tutaj, jakkolwiek, żeby mniej tracić? Raczej nie. No ale atak speed archerów oczywiście może być jak najbardziej tutaj zwiększony. No i tak jak wspominam, upgrade'ik, więc dajmy sobie może e, Knighta, bo jego będę chciał raczej ogrywać, tak mi się wydaje. Prędzej zrezygnuję z e, Sorka, wydaje mi się, że e, raczej z niego, chyba że, o ile dobrze pamiętam, jeżeli zamek sobie zupgrade'ujemy w dość fajny sposób, wow, czyżbym miał to przegrać? W dość fajny sposób, to wówczas, e, dobra, jednak się udało, <laughs> to wówczas e, będziemy mogli mieć więcej jednostek, więc e, zupgrade'ujemy go sobie właśnie raz i lecimy z kolejną falą. Jest to fala numer dwadzieścia. Na początku wydaje mi się, że całkiem fajnie będzie, o, teraz Knighty puścić na te brzydkie orki. Proszę bardzo. Oho.
No i proszę bardzo, czy on nas tutaj pokona? No oczywiście, że nas nie pokona. Mamy kolejny level up, dajmy jeden procent szansy na kryta i po raz kolejny zamek z-, zupgrade'ujmy. I tak jak mówiłem, możemy jednak, e, tutaj kolejne dwie jednostki mm, posiąść. Czy możemy mieć dwóch tych, tych hunterów? Nie, możemy po prostu zmienić miejsce jego. Czy to ma jakiś większy wpływ? Tego nie wiem, możecie mi dać znać w komentarzu. Natomiast, y, chciałbym, e, jak najbardziej, e, gdzie on tutaj jest? E, tego, o, Flying Orca, proszę bardzo, za siedem i pół tysiąca, więc na to zbieramy sobie aktualnie, słuchajcie. No i dobra, lecimy sobie. Na razie jest dość spokojnie, bez większych problemów. Wypuszczamy Knighta, proszę bardzo. Attack speed leci jak najbardziej. No i tutaj raczej się nic nie wydarzy takiego, dokładnie tak. Mamy, e, kolejny level i zupgrade'ujmy sobie, słuchajcie, Huntera, bo czemu by nie? Tak jak wspominałem, bazujemy cały czas na tych archerach, więc skoro na nich bazujemy, no to czemu mielibyśmy nie zupgrade'ować go sobie? Okej. Tutaj musimy Knighty, widzę, posłać do boju, bo się robi niebezpiecznie. Okej, mamy skill point plus jeden, no i mamy siedem tysięcy czterysta, więc jesteśmy już bliscy, mm, upgrade'u. No i dajmy, o, to, ponieważ tego nie mieliśmy w ogóle zupgrade'owane. No i co? Archera kolejnego dokładamy, bo czemu by nie? No i oczywiście lecimy z kolejną falą. Fala dwudziesta trzecia, jeszcze nie wysypałem się ani razu, to jest dobry znak, ponieważ jak kiedyś, kiedyś grałem w tę gierkę, no to to był dość częsty, dość częsta moja przypadłość. Teraz wydaje mi się, że mamy jakąś taktykę na to i to jest właśnie dość fajne. osiem tysięcy trzysta. A wiecie, co to oznacza? Oznacza to to, że zakupimy Flying Orca. E, aha, czy my go nie możemy zakupić? What the hell? Czekajcie, czekajcie. This hero exists somewhere in... Aha, czy ja dobrze rozumiem, że musimy go w jakiś sposób odblokować? Nie do końca jarzę, ale okej, to może w takim bądź wypadku mm, coś innego, nie wiem, Assassina? A tak, bo tych mogę kupić, a resztę nie mogę kupić. Trochę szkoda w sumie. Więc sprawdźmy, co my tu jeszcze mamy. Mamy Goblina, proszę bardzo, który będzie rozrzucał, rozrzucał T N T z tego, co widzę. E, I mamy również Stone'a. Czy Stone będzie zamrażał w jakiś sposób? Resztę nie mam pojęcia, ale weźmy sobie tego Goblina w takim bądź wypadku. I od razu dajmy mu, mu level up. E, no i co? I lecimy sobie.
Kolejnymi tymi. Aha, czyli on będzie wyrzucał T N T, więc spoko w sumie. To taka też jednostka dystansowa, którą lubię. Jak najbardziej spoko. Wypuszczamy sobie knajcika. Ej, gra się naprawdę przyjemnie tym systemem, który obrałem. No to co? Level up naszego goblina. I ciśniemy dalej, słuchajcie. Fala numer dwadzieścia pięć. Tak więc idzie całkiem fajnie. Bardzo mi się przyjemnie gra w tę grę, naprawdę. Nie wiem, czy odcinek to oddaje i, i sam film, ale no gra się naprawdę przyjemnie. Oho, znowu wielki niebieski glut. Proszę bardzo, ale on nam raczej tej krzywdy nie zrobi, chociaż... U, było blisko. A to oznacza jedno, że musimy nasz zamek zupgrade'ować i musimy y, dać tutaj wyższy level, jeżeli chodzi o jego obronę. No to co? Kolejna bitka. E, proszę bardzo. No i co? Mamy tutaj kolejnych, y, kolejne jakieś y, potężne, y, chciałem powiedzieć goblina, to są jakieś, nie wiem, trolle, coś tytani. Kij wie, co to jest, słuchajcie. Nie mam pojęcia. Ale mamy pięć tysięcy, więc y, całkiem fajnie. No i co, zupgrade'ujmy sobie y, być może Huntera w sumie nie, dajmy kolejnego Archera, czemu by nie. Kolejny łucznik, jak wspominałem wcześniej. Fajne jest, że jest ten goblin, on całkiem fajnie tutaj oddaje to wszystko. Proszę bardzo. Na razie bez większych problemów, ale wypuśćmy tych knightów, bo to nigdy nie wiadomo. No i dobra. Co my tu mamy? Mamy bonusowego golda, bonusowego expa. Ja bym dał tego bonusowego expa. I mamy siedem tysięcy trzysta, więc stać nas będzie niedługo zapewne. O, Voodoo też chyba daje coś takiego, nie? Tak, Poison Cloud, czyli takie chmury o, zatrute, ale nie mamy tyle golda, no racja. Mamy również Bazukmana, więc też fajnie. No i dobra, um, upgrade, upgrade jakiś zrobiłem? Chyba nie, więc upgrade'ujmy sobie w sumie, w sumie tego Knighta. Bo czemu by nie? Proszę bardzo. I kolejna fala, fala numer dwadzieścia osiem, więc całkiem, całkiem fajnie. Proszę bardzo, Knighty wypuszczone. Elegancko. Tutaj łucznicy. No i bez większych problemów się po raz kolejny udało. No i teraz możemy tego ziomeczka wypuścić. Tego Woodu. Proszę bardzo. Który będzie naszych tutaj oponentów jeszcze przytruwał. No i dajmy sobie na przykład upgrade jeszcze kogoś. Niech będzie tutaj goblina naszego. Czemu by nie? No i lecimy z tematem. O, widzicie, kolejna jednostka, która tutaj bez problemów obije. I on ma jeszcze jakiś specjalny atak. A, okej, ej, ciekawe całkiem.
Całkiem fajne i ciekawe. No i kolejny expik wpadnie nam, z tego co widzę. Ojejku, ci archerowie naprawdę tutaj nieźle, nieźle lecą. Więc skoro oni tak nieźle lecą, to dajmy kolejny upgrade'ik ich, bo czemu by nie. No i mamy wave'a numer trzydzieści, słuchajcie. Na razie nawet nie muszę w sumie używać nic, ale mimo wszystko wypuśćmy tych knightów, żeby tutaj nasza mana się nie zmarnowała jakkolwiek. Zobaczcie, nawet niewiele muszę robić tak naprawdę. Nasze jednostki sobie radzą same. O, mamy tutaj, w końcu to się będzie działo. Ale on nam tej krzywdy nie zrobi jakkolwiek. Dobra, upgrade woodu. No i kolejna fala, słuchajcie. Fala numer trzydzieści jeden. Mm, tak więc co? Tutaj też się raczej niewiele wydarzy. O, tu jest więcej jednostek, to puśćmy chmurę, <laughs> że tak powiem. O, są jacyś kosiarze, widzę. Okej. No i mamy Victory, mamy siedem tysięcy sto. Pójdźmy sobie na chwilę do townu. Czy ja mogę tutaj cokolwiek zainwestować w to? Możemy, za tysiaka. Okej. Tak też zrobiliśmy. No i co? Kolejny upgrade'ik. Dajmy sobie, no niech będzie um, szansa na kryta, albo ogólny damage w sensie zwiększony. O, to będzie spoko opcja. No i lecimy z falą numer trzydzieści dwa, słuchajcie. Więc y, no idzie nam naprawdę spoko. Fajny system wykminiłem, nie chwaląc się. Właśnie tutaj skupiając się głównie na dystansowych jednostkach. Wtedy chyba tak dużo operowałem wokół właśnie jakichś sorków i tego typu jednostek. Natomiast teraz tutaj zdecydowanie inaczej poszliśmy. No i dobra. Dajmy sobie, słuchajcie, tutaj kolejną jednostkę i to będzie Dark Skeleton. Zupgrade'ujmy go i zupgrade'ujmy również zamek. I już w kolejnym odcinku myślę, że będziemy kontynuowali naszą przygodę w Grow Castle, tak więc śledźcie kanał, zostawcie łapę w górę i subskrybujcie.